Pierwszy w historii Słupska piknik ekologiczny Green Day, zorganizowany z okazji Światowego Dnia Ziemi, przyciągnął do Parku Kultury i Wypoczynku tysiące słupszczan. Różnorodność atrakcji przygotowanych przez organizatorów zapewniła wszystkim wspaniałą zabawę, jednocześnie okraszoną wątkami związanymi z ochroną środowiska naturalnego. Green Day został zorganizowany przez firmę Stikar, Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej Spółka z o.o. w Słupsku, Decathlon Kobylnica oraz Agencję Promocji Regionalnej Ziemia Słupska Spółka z o.o.
Proszę Państwa, ekologia jest bardzo istotna. Z ekologią spotykamy się na co dzień. Musimy przede wszystkim bronić środowiska, w którym żyjemy. Przede wszystkim musimy to środowisko zostawić czyste kolejnym pokoleniom. Myślę,
Że takie imprezy będziemy jak najbardziej chcieli dla Państwa przygotowywać wspólnie, również jeżeli tak jak dzisiaj możemy to robić z Przedsiębiorstwem Gospodarki Komunalnej.
Cieszę się, że udało się dziś w przededniu Światowego Dnia Ziemi zorganizować to przedsięwzięcie i to dzięki właśnie takim firmom jak Kärcher, czy Stika, czy Decathlon, czy jeszcze parę innych, które z nami współpracują, drodzy Państwo, było to możliwe. Jest to okazja do tego, żebyśmy weszli w cykl myślenia ekologicznego.
W trakcie imprezy wszyscy odwiedzający mogli zapoznać się z ofertą Stikara, PGK oraz Decathlonu, oznakować swój rower na stoisku Komendy Miejskiej Policji w Słupsku lub nauczyć się podstaw pierwszej pomocy w namiocie Joannitów.
Zaspokojenie potrzeb, a także utrzymania swojej Województw. Działalność PGK jest bardzo pozytywnie oceniana przez niezależne gremia, nie tylko w województwie pomorskim, ale również w całym kraju. Od 4 lat słupska firma posiada certyfikat systemu zarządzania jakością ISO, który w 2010 roku został podwyższony do normy ISO 9001:2008. Najwyższą jakość pracy i usług PGK potwierdzają liczne nagrody, takie jak Złota Perła Quality International, Pomorska Nagroda Jakości oraz 4 Gazele Biznesu z rzędu. Ponadto słupskie PGK jest laureatem takich jak Panteon Polskiej Ekologii, Ekofirma, Puchar Recyklingu, Pracodawca Organizator Pracy Bezpiecznej, Dobra Firma czy Solidny Pracodawca Roku.
Przez cały czas bogaty, ekologiczny program sceniczny prowadzili doświadczeni animatorzy z agencji Przygoda z Lęborka. Dziennik Bałtycki zorganizował wraz z PGK i Nadleśnictwem Damnica akcję Drzewko za makulaturę, w trakcie której udało się zebrać prawie 2 tony tego surowca.
PGK dzierży także tytuł mecenasa polskiej ekologii, a w 2008 roku otrzymało prestiżową Europejską Nagrodę Ekologiczną. Dla spółki niezwykle ważna jest działalność edukacyjna, dzięki której wychowuje w ekologicznym duchu kolejne pokolenia. Każdego roku kilkuset uczniów ze szkół podstawowych i gimnazjów odwiedza zakład unieszkodliwiania odpadów w Bierkowie. Organizowane są również ekologiczne konkursy plastyczne i fotograficzne, kierowane zarówno do najmłodszych przedszkolaków, jak i aktualnych maturzystów. Studenci z kolei korzystają z możliwości ZUO i odbywają na jego terenie swoje praktyki Tworząc w oparciu o nabytą wiedzę swoje prace magisterskie i licencjackie. PGK mocno angażuje się także w organizację i udział w różnego rodzaju.
Wśród odwiedzających Grenn Day widzów znalazł się także Maciej Kobyliński, prezydent miasta Słupska, który z zaciekawieniem odwiedzał stoiska poszczególnych przedsiębiorstw i instytucji. Prezydent bardzo chwalił działania Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej, podkreślając, że firma ta należy do krajowej czołówki. Panie prezydencie, jak pan ocenia potrzebę organizowania tego typu ekologicznych przedsięwzięć, a także to, że obok firm komercyjnych mocno angażuje się w ich organizację spółka miejska, jaką jest PGK?
No PGK, ja to mówię już na lewo, na prawo, żartobliwie, że to najlepsza firma komunalna w Polsce, tylko nie mówcie tego wodociągom słupskim, bo i wodociągi, i PGK to naprawdę czołówka kraju. Mówię to z nadzieją, że to dotrze do wszystkich mieszkańców ziemi słupskiej. Wspaniale pracujecie, no kilku ładnych lat. Wasza firma rzeczywiście jest wzorem. Wzorem dzielenia się walką o ekologię. No wzorem przede wszystkim czegoś, co się kiedyś zupełnie nie kojarzyło z firmą komunalną. Firma komunalna, tak zwani śmieciarze, to się kojarzyli z jakimiś <clears throat> ludźmi w brudnych ubraniach, no i tak dalej, i tak dalej. W tej chwili pracować PGK to zaszczyt. Tak to ludzie odbierają i to mnie bardzo cieszy. Natomiast to, że pomagacie i aż tak pomagacie, jest dla mnie wielkim, wielkim szczęściem, bo robimy to dla mieszkańców Słupska wszyscy razem. Moglibyście, będąc spółką prawa handlowego, tylko i wyłącznie pracować dla zysku. Także za pana pośrednictwem serdecznie dziękuję prezesowi i całej firmie.
Wielkim zainteresowaniem uczestników pikniku cieszyły się konkursy i pokazy. W najciekawszym, wyścigu na traktorkach, główną nagrodę w postaci kosiarki do trawy wywalczyła jedyna kobieta w stawce. Wiele zabawy było także przy konkursie rozstawiania i składania namiotów na czas, a spore wrażenie na publiczności zrobił pokaz zamiatarek firm Styga i Kärcher, w tym jednej pełniącej służbę na słupskich ulicach w barwach PGK.
Nie byłoby to możliwe, gdyby nie życzliwość naszych właścicieli. Cieszę się, że w przededniu Światowego Dnia Ziemi udało się zorganizować mojemu przedsiębiorstwu wraz z Agencją Promocji Regionalnej, z wieloma firmami takimi jak Stika, Stikar, Decathlon, Kärcher, z Nadleśnictwem Damnica, z Policją Słupską, z Dziennikiem Bałtyckim, z wieloma jeszcze innymi życzliwymi ludźmi zorganizować piknik dla tych, którzy chcą uczcić ten dzień.
Proszę bardzo, parkowanie tyłem. Bo to będzie chyba najtrudniejszy element.
Wiosna kojarzy się jednoznacznie z ekologią. Ekologia to coś, co musimy wspólnie budować i taki właśnie dzień i takie spotkanie pozwala na to, żebyśmy mogli pomyśleć, w jaki sposób przyczyniać się do tego, żeby chronić ziemię, na której żyjemy.
No panowie, jak nauka jazdy
Dzisiejsze spotkanie, dzisiejszy piknik, który jest bardzo fajny, dużo uczestników w nim bierze udział.
się zawinęło. Okej, dobra.
Myślę, że jest preludium do tego, żeby cały cykl takich właśnie przedsięwzięć kultywować. My jako przedsiębiorstwo już 24 będziemy organizowali finał konkursu dla przedszkolaków, finał konkursu plastycznego z firmą ogólnopolską Rekarton, także jest to też okazja do uzewnętrznienia tych naszych proekologicznych działań poza miasto Słupsk i okolice, na terenie których działamy.
Dobrze. Okej, proszę o wyprostowanie pojazdu. No to pierwszy dzisiaj kwadrat. Przypominam, że za każde dotknięcie pachołka jedna sekunda dodatkowo. Panowie gotowi? Na moje 0 startujemy.
Drodzy Państwo, życzę wszystkim miłej, serdecznej zabawy, atmosfery, która pozwoli nie tylko się bawić, ale również działać proekologicznie.
3, 2, 1, 0. Start!
Na fali sukcesu tegorocznego Grenn Day jesteśmy przekonani, że jego pierwsza edycja nie była ostatnią. Wszystko wskazuje na to, że za rok ponownie spotkamy się w podobnym gronie w wiosennej, ekologicznej atmosferze.